Naszego gościa, prezesa Jarosława Malczewskiego, zapytamy tradycyjnie o sytuację na rynku mleczarskim w Polsce, w Chinach, w Stanach Zjednoczonych i w pozostałej części świata. Ale zacznijmy od Polski. Jaka jest sytuacja na rynku mleka?
Sytuację na rynku mleka należy uznać jako stabilizację na dość niskich poziomach cenowych. Zacznę od podaży mleka surowego. Jeśli chodzi o dostawy mleka w maju bieżącego roku, były one o 4,7% wyższe aniżeli w kwietniu. Natomiast z kolei w stosunku do roku poprzedniego, czyli maj do maja zeszłego roku, były to dostawy większe o 1,4%. Natomiast jeśli dokonamy podsumowania całego roku, tego bieżącego, a więc od 1 stycznia do końca czerwca, to mówimy o wzroście na poziomie 1,1% w stosunku do roku poprzedniego. Natomiast jeśli popatrzymy na sprawę z szerszego horyzontu, a więc z rynku całej Unii Europejskiej, to dokładnie o tyle, czyli o 1,1% spadła produkcja mleka. Produkcja mleka spada przede wszystkim w ośrodkach, gdzie następuje rezygnacja z produkcji mleka i spadek pogłowia. Mam tu na myśli w szczególności Belgię, Holandię, Danię i Szwecję. W Danii, jak wiadomo, wprowadzono podatek od emisji dwutlenku węgla, który sprawił, że produkcja mleka staje się nieopłacalna. W związku z tym jest w tej chwili trend związany z rezygnacją z produkcji mleka. Natomiast jeśli chodzi o ceny artykułów mleczarskich, to one na poziomie Unii Europejskiej lekko zdrożały. Mam tu na myśli wzrost ceny masła w ostatnim tygodniu o 1,8%, mały wzrost ceny odtłuszczonego mleka w proszku 1,1% i z kolei wartość sera cheddar, czyli takiego standardu, wzrosła o 1%. Natomiast Polski te wzrosty nie dotyczą, dlatego że mamy tu do czynienia z silną wciąż złotówką i te różnice w cenach, one de facto zostały skonsumowane poprzez te różnice kursowe. Zatem w Polsce mamy ceny następujące. Masło kosztowało w ubiegłym tygodniu 31 zł, odtłuszczone mleko w proszku 10 zł i 40 groszy za kilogram, natomiast wartość sera Gouda wciąż na poziomie 17 zł 70 groszy do 18 zł 20 groszy za 1 kilogram. Natomiast wartość mleka przerzutowego jest wciąż na poziomie od złoty 90 do 2 zł w zależności od regionu w Polsce i ona jest zdecydowanie niższa aniżeli ta w Unii Europejskiej.
Ponieważ w Unii Europejskiej średnia cena mleka wyrażona w ekwiwalencie tych produktów masowych jest na poziomie 53,1 eurocenta za kilogram.
No, w zeszłym roku były upały o tej porze. Tutaj na razie mamy przerwę w upałach i krowy się dobrze doją w Polsce.
Tak. Tak. I brak upałów nie wpłynął póki co na odwrócenie tego trendu związanego ze wzrostem produkcji mleka. Z całą pewnością upały w lipcu przyjdą i to powinno być tym punktem przełamania, kiedy zapotrzebowanie na mleko surowe będzie większe. Natomiast pogoda bywa nieprzewidywalna, a zatem trudno w tej chwili ostatecznie oszacować, czy produkcja mleka spadnie, dlatego że zależy to od wielu czynników, na które nie mamy praktycznie żadnego wpływu.
Natknąłem się na taki filmik pewnego gościa, który pienił się, że masło tak zdrożało w ciągu roku i oskarżył o to pewien zakład mleczarski, że w tej sprawie kieruje sprawę do prokuratury. Porównał z masłem klarowanym, że masło klarowane to produkt przetworzony, a to nieprzetworzony i jego zdaniem on zawiadomienie do prokuratury, że zakład mleczarski nadużywa swojej pozycji monopolistycznej. Coś takiego, takie jakieś bzdury. Nie wiadomo, o co gościowi chodzi. Na pewno o poklask, ale czy sobie gościu zdaje, który ma tyle obserwujących, co to znaczy polityka wielkich sieci handlowych, bo od nich zaczynają, on ceny zbytu od ceny na półce nie odróżnia z tego, co widział. Ale nic nie orientuje się w polityce wielkich sieci handlowych, że to one decydują o wysokości cen na półkach, a nie choćby największy producent w Polsce.
No to jest taka, można powiedzieć, wszechobecna nagonka na rolników, która się właśnie wpisuje i na zakłady mleczarskie, które zarabiają nie wiadomo ile.
I na zakłady mleczarskie.
Natomiast rentowność mleczarstwa jest na poziomie 1,7 do 1,8%. Opłacalność produkcji mleka też obecnie jest na niskim poziomie. Natomiast te wszystkie nadwyżki, te marże wysokie to generują przede wszystkim wielkie sieci handlowe i mówienie o tym, że polski rolnik czy przetwórca zarabia jakieś wielkie pieniądze, jest delikatnie mówiąc działaniem szkodliwym, naiwnym i nie polegającym całkowicie na prawdzie, ale i też pewną taką aberracją ekonomiczną, która nie rozumie mechanizmów działania rynków rolnych, ale i też łańcuchów dostaw i tego, że przeciętnie producent w stosunku tego, co jest na półce, uzyskuje od 30 do 40%. Także te ceny, które są na półce, to są delikatnie mówiąc, nie korespondują bezpośrednio z cenami, które uzyskują rolnicy i przetwórcy.
No, tego typu sytuacja wymaga oczywiście odpowiedzi i obalenia tego mitu konkretnymi, twardymi liczbami i faktami, dlatego że taką osobę trzeba delikatnie mówiąc skompromitować i ośmieszyć można tylko i wyłącznie faktami, czyli nie pustosłowiem, nie mową trawą, a konkretnymi liczbami i tylko liczbami można do takiego człowieka przemówić.
Był pan ostatnio w Singapurze. No, nowoczesne miasto, państwo, z 10 milionów ludności. I jest tam potencjał eksportu mleka z Polski oczywiście.
Tak, byłem na konferencji w Singapurze faktycznie, natomiast jeśli chodzi o sklepy spożywcze, to one w zasadzie udział produktów nabiałowych mają zdecydowanie mniejszy niż w Polsce. To jest dosłownie jedna półka w dużym sklepie spożywczym, która sprowadza się do napojów wysokobiałkowych, napojów fermentowanych. Absolutnie nie można tam znaleźć masła. Mleko spożywcze jest bardzo drogie. Nie cieszy to się zbyt dużym zainteresowaniem.
To znaczy drogie, co to znaczy?
Jest to poziom w złotówkach około 11 zł za 1 litr mleka o zawartości tłuszczu 3,5%.
UHT, UHT.
Tak, mleko UHT. Natomiast kultura, jakby zwyczaje żywieniowe tamtejszej ludności, no właściwie nie sprowadzają się do takiego dużego spożycia nabiału, z którym mamy do czynienia czy w Stanach Zjednoczonych, czy w Unii Europejskiej. Ich diety są oparte bardziej na artykułach mięsnych. Białko pochodzi również z roślin. Jest duży udział produkcji czy żywności wegańskiej, czy wegetariańskiej również. Natomiast jeśli chodzi o artykuły nabiałowe, jest to długa i mozolna droga w zakresie promocji tych produktów. Jedyne, co jest dość powszechne, co używa mleka, to jest kawa latte i flat white, a więc z dużą ilością mleka i tylko w tym obszarze jest jakaś przestrzeń do tego, żeby na ten rynek próbować się dostać.
No, czyli to jest w porównaniu z Koreą Południową, nie mówiąc o Chinach, to jest jeszcze terra incognita dla polskiego.
Absolutnie tak. To jest ciężki rynek i w mojej ocenie nakłady na promocję, na wejście na tamten rynek póki co nie będą zwrócone.
Nie będą zwrócone. A jak sytuacja w Chinach jest? Bo mówi się, że Chiny wkrótce będą samowystarczalne, że taka duża produkcja mleka jest, że nie będzie już, że import spadnie, a jak de facto funkcjonują chińskie firmy produkujące Znaczy skupujące mleko, produkujące mleko i je przetwarzające.
Chiny póki co od już ponad 2 lat zmagają się z kryzysem na rynku mleka. Kryzys ten jest wywołany poprzez wysokie koszty produkcji mleka, a więc uzależnienie od pasz zewnętrznych, czyli niemal wszystkie komponenty paszowe muszą importować, bo ich nie produkuje się na miejscu, i niskimi cenami zbytu, które są, jak wiadomo, regulowane przez rynek światowy. I teraz warto wspomnieć, że największe gospodarstwo rolne w Chinach ma blisko 230 tysięcy krów i w tym roku, a więc od 1 stycznia do końca czerwca, już wykazuje stratę bilansową na poziomie od 96 do 120 milionów euro. Przy czym ubiegły rok zamknęło ze stratą w wysokości 25 milionów euro. Strata ta się powiększa. Fundusz inwestycyjny, który jest właścicielem tego gospodarstwa, też, no, delikatnie mówiąc, przeżywa dość duży kryzys. Nie ma z czego dopłacać i mówi się o tym, żeby jakby te koszty produkcji mleka obniżać. Natomiast no, póki co to gospodarstwo to, podobnie jak polskie gospodarstwa, które zmagają się z niską rentownością, zwiększa dostawy, żeby mieć środki finansowe na pokrycie bieżących zobowiązań. A więc sytuacja na rynku mleka póki co w Chinach należy uznać za sytuację kryzysową. Mleko kosztuje między złoty 60 a złoty 70 za 1 litr.
Czy na poziomie cen skupu w Stanach Zjednoczonych, tak?
Tak, natomiast przy zdecydowanie wyższych kosztach produkcji, bo koszty produkcji są mocno powyżej 2 zł, a więc chiński producent przeciętnie musi około 40 groszy dopłacać do produkcji mleka. W dalszej konsekwencji
Co znaczy 40 groszy do każdego litra mleka?
tak, do każdego ma straty, a więc nie ma zysku, tylko 40 groszy około to jest strata na produkcji jednego litra mleka.
Czyli prawie jeden juan, tak?
Tak, a więc w konsekwencji należy spodziewać się tego, że Chińczycy będą tę produkcję redukować, bo w nieskończoność dopłacać nie można i no, będzie to się wiązało z tym, że Chiny za chwilę, czyli w momencie, kiedy ta produkcja tam spadnie, staną się znowu importerem.
Czyli może import ruszyć mleka, ale skąd? Skąd Chińczycy?
Tak, no i tu warto wspomnieć, że póki co są prowadzone rozmowy intensywne na płaszczyźnie dyplomatycznej pomiędzy Chinami a Nową Zelandią i Australią i tam w mediach pojawiła się informacja o 90-dniowym okresie, kiedy Gospodarstwa rolne australijskie, nowozelandzkie będą musiały dostosować się do reżimu produkcyjnego i do wszystkich wymogów sanitarno-weterynaryjnych, który będzie obowiązywał na dekadę, a więc jest to nie lada wyzwanie dla tamtejszych rolników, czyli Nowozelandczyków i Australijczyków.
Nowa Zelandia. Ale kto te normy narzucił?
Chińczycy.
Chińczycy. I jakie to są normy?
Chińczycy. Normy związane między innymi z niskimi komórkami somatycznymi, takimi jak w Unii Europejskiej, czyli 400 tysięcy i 100 tysięcy bakterii. Normy związane z produkcją pasz na miejscu i wszelkiego typu sprawami sanitarnymi. Jest to dość szeroko zakrojony dokument, który mówi o bardzo dużych wymaganiach, które są nakładane na australijski, nowozelandzki przemysł mleczarski.
Czy Ameryka będzie miała gorszą umowę dotyczącą żywności niż Mercosur z Unią Europejską?
No, trudno jednoznacznie powiedzieć, dlatego że Ameryka jest oparta na, jeśli chodzi o import artykułów mleczarskich i wzajemne relacje przede wszystkim na Meksyku, także Brazylia i Argentyna ma zdecydowanie mniejszy udział w relacjach amerykańsko.
Nie, ale chodzi mi o to inaczej. Chodzi o Unię, Unia Europejska, a Stany Zjednoczone. Czyli Trump nie będzie chciał mieć gorszej umowy na gorszych warunkach niż umowa Unii z Mercosur.
No tak, z całą pewnością będzie do tego dążył, żeby podpisać również z Polską umowę o wolnym handlu czy z Unią Europejską.
Z Polską, no, czy z Unią Europejską.
Natomiast no, póki co to mamy zawieszone cła i taryfy do połowy lipca i po tym okresie właściwie ta sytuacja jest jeszcze nieznana, także nie znamy tych taryf wzajemnych. One były początkowo na bardzo wysokim poziomie, później były zmniejszane.